Jeżeli zarabiamy dziesięć tysięcy złotych przed emeryturą, przechodzimy na emeryturę, średnio to nasze świadczenie obecnie wynosi około pięć tysięcy złotych. Natomiast prognozy na kolejne lata, jeśli chodzi o Komisję Europejską na rok dwa tysiące sześćdziesiąty, jeśli chodzi o nasz polski Z U S nawet dekadę wcześniej, pokazują, że ta stopa zastąpienia będzie spadać bardzo gwałtownie, na przykład do dwudziestu pięciu procent właśnie w tych okolicach dwa tysiące pięćdziesiąty do dwa tysiące sześćdziesiąty rok. No i wtedy przy standardzie życia, który poz-, na który możemy sobie pozwolić przy dziesięciu tysięcy złotych, e, dziesięciu tysięcy złotych pensji przed emeryturą, na emeryturze otrzymujemy dwa i pół tysiąca. To teraz mam do Was pytanie, jak myślicie, kto na sam koniec, czyli mając te sześćdziesiąt pięć lat przechodząc na emeryturze, będzie mieć więcej? Myślicie, że Kasia, tak? Dobra. To powiem szczerze, po raz pierwszy dostałam tutaj prawidłową odpowiedź. Faktycznie jest to Kasia. Przez to, że zaczęła ona robić to wcześniej, to mamy tutaj lepszy wynik, pomimo tego, że Tomek starał się przez trzydzieści lat, Kasia robiła to przez dziesięć, a potem pozwoliła swoim pieniądzom pracować, no to mamy tutaj ewidentnie pokazane, jak ważne jest to, żeby zacząć wcześniej. Nawet jeśli wydaje nam się, że ta emerytura to jest jeszcze pieśń przyszłości, nie wiadomo, co to będzie za te kilkadziesiąt lat, ile należy inwestować miesięcznie, by w wieku sześćdziesięciu pięciu lat mieć milion, czyli już taką naprawdę fajną kwotę na emeryturę. Pewnie nie są to jeszcze kokosy, biorąc pod uwagę, że musimy żyć z tego przez kolejne lata, ale jest to już znaczna suma.
Mam do Państwa pytanie. Co jest lepsze? Inwestowanie i płacenie podatków, czy inwestowanie i niepłacenie podatków? Oczywiście legalnie. Myślę, że gdybym zrobiła sondę, dobrze wiemy, jakie byłyby wyniki. Ale czy każdy z nas wie o jednej z najnowszych metod, jak to robić? oipe? Nawet jeśli nie, to w trakcie tego panelu już się o tym dowie. Dla nowicjuszy w temacie, co to jest w ogóle za skrót oipe? To ogólnoeuropejski indywidualny produkt emerytalny. Ale nie będę zdradzać zbyt wielu szczegółów, ponieważ przedstawi je Klaudia Sibielak, Branch Coordinator i Project Manager Finax kropka p l.
Cześć! E, jeszcze raz się przedstawię, ja nazywam się Klaudia Sibielak i dziś opowiem Wam trochę o tym, w jaki sposób możemy inwestować bez podatku. No ale właśnie, e, ten podatek, a konkretnie podatek od zysków kapitałowych, tak zwany podatek Belki, jest bardzo często, em, takim, e, taką trudną rzeczą dla inwestora. To, na co najczęściej inwestując narzekamy, że nasze inwestycje, jakie by one nie były, wypracowują zyski, a my jedną piątą niemal z tego musimy oddać do budżetu. E, są sposoby na to, żeby tego podatku Belki nie musieć płacić. E, wiem, że, em, taki pomysł pojawia się, Pojawia się bardzo często w debacie publicznej, a kolejne rządy często zaczynają go obiecywać, ale oddalają te obietnice w przyszłość, aż w końcu nie zawsze są one realizowane. Obecnie takim najnowszym, najgłośniejszym pomysłem na to, aby od tego podatku Belki inwestorów odciążyć, jest głośne osobiste konto inwestycyjne, czyli O K I. E, O K I miałoby z założenia e, pozwalać na inwestowanie do stu tysięcy właśnie bez tego podatku w bardzo różne formy, tutaj zarówno jeśli chodzi o inwestowanie i oszczędzanie. I jakkolwiek temat ten jest ostatnio bardzo głośny, zresztą myślę, że nawet na tym wydarzeniu mieliśmy tutaj już prelekcję o samym O K I, to to, co wiemy na pewno, to to, że sam projekt jest jeszcze bardzo mocno w powijakach. Oczywiście został on wskazany jako jeden z priorytetów rządu, ale jeden z pięćdziesięciu ośmiu priorytetów, co wiemy bardzo dobrze, jak często się kończy. Różne takie szczegółowe kryteria tego, w jaki sposób to O K I miałoby wyglądać, też nie są jeszcze znane. Nie wiadomo, co na przykład miałoby się dziać i jak opodatkowana byłaby nadwyżka od tej kwoty stu tysięcy złotych. Natomiast to, na co chciałabym zwrócić uwagę, to to, że my nie musimy czekać, aż O K I czy jakakolwiek inna forma tego zwolnienia z podatku Belki zostanie wprowadzona, bo już dzisiaj możemy, już dzisiaj możemy korzystać z takiego zwolnienia, jeżeli inwestujemy w ramach trzeciego filaru emerytalnego. E, I teraz zacznę od tego, opowiem Wam dzisiaj najwięcej o O I P E, dlatego że I K E i I K Z E to są programy, które są już dostępne na polskim rynku od dłuższego czasu, myślę, że są bardziej znane. O I P jest najnowocześniejszą, ale też najnowszą w tym polskim trzecim filarze emerytalnym opcją, dlatego na niej skupię się dziś, ale na sam początek chciałabym zacząć od tego, dlaczego w ogóle warto inwestować na emeryturę. No bo przyznajmy, często ten temat, zwłaszcza osoby w młodszym wieku, może po prostu odstraszać. Ta emerytura wydaje nam się bardzo odległą przyszłością, no i niekoniecznie czymś, no, co dla nas dziś powinno być priorytetem. E, a co za tym idzie, ta korzyść może wydawać się odległa, nie aż tak wyraźna. Chciałabym zacząć właśnie od tego, żeby przekonać Was, że najlepszy moment, żeby zacząć inwestować na emeryturę, jest już teraz. Dlaczego? E, po pierwsze, żyjemy na emeryturze e, coraz dłużej. E, przeciętna Polka dożyje osiemdziesięciu jeden lat. To jest znacznie więcej niż było to w latach dziewięćdziesiątych. Podobnie wydłuża się wiek przeciętnego Polaka. I tak przeciętna kobieta spędza na emeryturze już jedną czwartą swojego życia. To naprawdę sporo i to nie tylko dłuższy okres, o który musimy zadbać, kiedy jeszcze możemy generować, e, przychody, to także okres, który chcielibyśmy pewnie fajnie spędzić. To znaczy warto zastanowić się, e, jak my chcemy wykorzystać ten czas. Bo jeżeli wydaje nam się, że my tej emerytury możemy nie dożyć, albo będzie to jakiś krótki epizod w naszym życiu, to dane mówią nam zupełnie coś innego. Mówią o tym, że spędzamy masę swojego życia właśnie na emeryturze, no i warto o tym okresie pomyśleć zawczasu.
Drugi aspekt to to, że nawet niewielkie kwoty, jeżeli zaczynamy je inwestować teraz, potrafią zrobić naprawdę sporą różnicę w przyszłości. I kluczem jest tutaj podstawowa zasada tak naprawdę dla inwestorów, czyli zasada procentu składanego, mówiąca o tym, że im dłużej pozwalamy naszym pieniądzom pracować, tym szybciej w zasadzie rosną nasze wyniki. To myślenie w takiej formie tego, że one rosną wykładniczo, a nie liniowo, może być dla nas nieco nieintuicyjne, dlatego pozwoliłam sobie zaprezentować dzisiaj e, dwa przykłady, jak właśnie ten procent składany działa i dlaczego pozwala nam tymi małymi kwotami uzbierać bardzo poważne sumy. Pierwszy z nich to sprawdzimy sobie, ile należy inwestować miesięcznie, by w wieku sześćdziesięciu pięciu lat mieć milion, czyli już taką naprawdę fajną kwotę na emeryturę. Pewnie nie są to jeszcze kokosy, biorąc pod uwagę, że musimy żyć z tego przez kolejne lata, ale jest to już znaczna suma. Założyliśmy sobie stopę zwrotu siedem procent już po uwzględnieniu inflacji, czyli taką, której jest, którą jesteśmy w stanie przy globalnych akcyjnych portfelach długoterminowo osiągnąć. I teraz jak wygląda to nasze inwestowanie w zależności od tego, kiedy my zaczynamy inwestować? Jeżeli chcemy inwestować regularnie, co miesiąc, tę samą kwotę i zaczynamy bardzo wcześnie, pomyślmy na przykład po pierwszych urodzinach, rodzice uznają, że będą nam e, taką niewielką kwotę dla nas odkładać i inwestować, no to żeby mieć ten milion, wystarczy nam sześćdziesiąt osiem złotych miesięcznie. Ale z każdym kolejnym rokiem ta kwota musi rosnąć. I tutaj dochodzimy do tego, że jeżeli mamy trzydzieści lat, chcemy mieć ten milion na emeryturze, musimy odkładać miesięcznie ponad pięćset złotych. czterdzieści lat to już tysiąc dwieście i to zaczyna się robić bardzo poważna kwota. A po pięćdziesiątce, żeby mieć ten milion, musimy odkładać ponad trzy tysiące złotych miesięcznie. Także widzimy, jak szybko, jak dynamicznie te kwoty rosną i jak niewiele zainwestowane bardzo wcześnie pozwoli nam da- przyprawić naprawdę świetny efekt. Drugi przykład, który sobie przygotowałam, to już jest trochę zagadka. E, chciałabym pokazać Wam, jak właśnie ten procent składany działa w praktyce. No i weźmy sobie dwu, dwoje inwestorów, Kasię i Tomka. Przyjmijmy, że Kasia zaczyna inwestować mając dwadzieścia pięć lat. Inwestuje przez dziesięć lat, odkładając pięć tysięcy złotych rocznie. E, czyli w skali miesiąca to nie jest tak przytłaczająca kwota. Inwestuje przez dziesięć lat, ale wraz z ukończeniem trzydziestego czwartego roku mówi: dobra, przestaję, więcej tego nie robię, a te pieniądze niech sobie pracują. Mamy też Tomka, który podszedł do inwestowania dokładnie w ten sam sposób, ale dopiero mając trzydzieści pięć lat, kiedy Kasia przestała już inwestować, no i inwestuje aż do ukończenia sześćdziesięciu pięciu lat. To teraz mam do Was pytanie, jak myślicie, kto na sam koniec, czyli mając te sześćdziesiąt pięć lat przechodząc na emeryturze, będzie mieć więcej?
Myślicie, że Kasia, tak? Dobra. To powiem szczerze, po raz pierwszy dostałam tutaj prawidłową odpowiedź. Faktycznie jest to Kasia. Przez to, że zaczęła ona robić to wcześniej, to mamy tutaj lepszy wynik, pomimo tego, że Tomek starał się przez trzydzieści lat, Kasia robiła to przez dziesięć, a potem pozwoliła swoim pieniądzom pracować, no to mamy tutaj ewidentnie pokazane, jak ważne jest to, żeby zacząć wcześniej. Nawet jeśli wydaje nam się, że ta emerytura to jest jeszcze pieśń przyszłości, nie wiadomo, co to będzie za te kilkadziesiąt lat, faktycznie warto od tego zaczynać. No dobra, e, ale to tak naprawdę nie wszystko, bo oczywiście możemy myśleć, że czekamy na tą emeryturę państwową do osiągnięcia wieku emerytalnego, ale dobrze wiemy, że w dzisiejszych czasach, jeżeli odpowiednio zadbamy o swoje pieniądze, to nie jest tak naprawdę jedyna możliwość. Możemy zadbać o tą swoją emeryturę wcześniej i pozwolić sobie na odpoczynek od pracy albo robienie masy innych rzeczy, które nas bardziej interesują wcześniej, jeżeli odpowiednio o to zadbamy. No i wreszcie państwowa emerytura, czyli tak naprawdę kluczowy temat, bo jakkolwiek być może w tym gronie wydaje nam się, że to już powoli oczywiste, że ta państwowa emerytura, zwłaszcza w przyszłości, może nie wystarczać nam na godne życie. O tyle my w Finax robimy takie badanie Financial Wellness Index, robimy je co kwartał. I w jednym z wydań zadaliśmy pytanie Polakom, jakiej emerytury spodziewają się w przyszłości na emeryturze. Okazuje się, że zdecydowana większość spodziewa się ponad połowy, a nawet całości swojej dotychczasowej pensji. Niestety prognozy nie wyglądają równie optymistycznie. Jak spojrzymy na to, jak to wygląda obecnie, to widzimy, że już teraz ta wartość wyrażona jest stopą zastąpienia. W przybliżeniu pokazuje nam to, ile średnio z ostatniej pensji otrzymujemy jako świadczenie na emeryturze. Według różnych, według różnych metodologii ta liczba oscyluje obecnie wokół około pięćdziesięciu procent. Czyli jeżeli zarabiamy dziesięć tysięcy złotych przed emeryturą, przechodzimy na emeryturę, średnio to nasze świadczenie obecnie wynosi około pięć tysięcy złotych. Natomiast prognozy na kolejne lata, jeśli chodzi o Komisję Europejską na rok dwa tysiące sześćdziesiąty, jeśli chodzi o nasz polski ZUS nawet dekadę wcześniej, pokazują, że ta stopa zastąpienia będzie spadać bardzo gwałtownie, na przykład do dwudziestu pięciu procent właśnie w tych okolicach dwa tysiące pięćdziesiąty do dwa tysiące sześćdziesiąty rok. No i wtedy przy standardzie życia, który, na który możemy sobie pozwolić przy dziesięciu tysięcy złotych, e, dziesięciu tysięcy złotych pensji przed emeryturą, na emeryturze otrzymujemy dwa i pół tysiąca. Oczywiście po uwzględnieniu inflacji, czyli takie dzisiejsze dwa i pół tysiąca. Widzimy, jak kolosalnie wpływa to na jakość naszego życia. Dlatego mam nadzieję, że zmotywowałam, zmotywowałam Was do tego, żeby ten temat emerytury trochę odczarować, żeby nie myśleć o tym tylko w kategoriach bardzo abstrakcyjnych, ale zupełnie realnych i takich, które, dla których niewielkie działania dziś pozwolą Wam na naprawdę dużą różnicę.
No dobra, przejdę więc do tego, czym właściwie jest O I P E, o którym trochę już wspomniałam, ale jeszcze nie aż tak dużo. O I P E to najnowsza część właśnie polskiego trzeciego filaru emerytalnego. E, oficjalnie jest to ogólnoeuropejski indywidualny produkt emerytalny, e, zwany też europejską emeryturą. I jest to pomysł, który pojawił się na szczeblu unijnym. To znaczy pomysł unijny był taki, że sytuacja demograficzna w całej Europie, ona nieco różni się pomiędzy krajami, ale generalnie nie jest pozytywna. Te systemy emerytalne krajowe stają się coraz bardziej niewydolne, no i szukamy sposobów, żeby zachęcić obywateli, żeby zaczęli inwestować na swoją emeryturę na własną rękę. Kolejną motywacją było to, żeby te programy, które są dostępne na rynkach w Unii Europejskiej, były dużo bardziej jednolite, podobne do siebie, ale też pozwalały nam zdobywać, em, po-, pozwalały osiągać pewne standardy, wprowadzały pewne standardy rynkowe. No i tak powstał właśnie O I P E, czyli pomysł na produkt, który będzie odpowiadał na bardziej dzisiejsze wyzwania. E, z O I P E może korzystać każdy mieszkaniec Unii Europejskiej, nie tylko, e, nie tylko obywatel, ale każdy mieszkaniec może mieć takie O I P E i w jego ramach oszczędzać. E, jeśli chodzi o te dobre standardy, o których, e, o których, e, wspomniałam, tak naprawdę jest ich sporo, takich nowości, które zostały wprowadzone właśnie przez te unijne regulacje. I pierwsza z nich, która myślę bardzo mocno, e, bardzo mocno działa na korzyść właśnie inwestorów, to ograniczenie maksymalnej opłaty, którą instytucja jest w stanie pobierać za taki produkt. Ten maksymalny limit wynosi jeden procent od wartości aktywów w skali roku. E, jeśli chodzi o to, jak to wygląda w obecnych, e, obecnie dostępnych produktach, czyli tutaj mówię o O I P od Finax, bo i nadal jesteśmy pierwszym i jedynym dostępnym w Polsce O I P, e, no to tutaj w tym przypadku mamy zero przecinek dziewięć procent właśnie w skali roku. Kolejnym aspektem to jest ta mobilność. Ważne było dla Unii, że w dzisiejszych czasach, kiedy ludzie bardzo często zmieniają miejsce zamieszkania czy miejsce zatrudnienia, e, mamy tutaj uproszczoną mobilność pomiędzy wszystkimi krajami Unii Europejskiej. Mamy do tego, e, jednolite zasady. No a kolejnym takim aspektem, ważnym bardzo często dla Polaków, którzy bardzo często mają niższe to zaufanie, niższy poziom zaufania do programów oferowanych przez państwo, jest to, że mamy pe-, pewnego rodzaju podwójne bezpieczeństwo legislacyjne. To znaczy zasady tego produktu nie podlegają tylko i wyłącznie politycznym decyzjom, nie są tylko regulowane na szczeblu krajowym, ale też na szczeblu unijnym. Więc mamy tutaj pewnego rodzaju podwójne zabezpieczenie. No i taki, em, taki trzon tej regulacji powstał na poziomie unijnym, ale już dodatkowe korzyści były wprowadzone na poziomie krajowym. W Polsce regulatorzy bardzo mocno zainspirowali się, e, ustawą o I K E, stąd mamy bardzo podobny limit rocznych wpłat. To jest w tym roku, e, powyżej dwudziestu sześciu tysięcy złotych rocznie i ten limit co do zasady z roku na rok rośnie, bo jest zależny od prognowa-, prognozowanego wynagrodzenia, e, w gospodarce. Natomiast Natomiast tym, co jest um, najistotniejsze, myślę taką najważniejszą zaletą dla większości inwestorów, to jest to, że właśnie do tej kwoty e, limitu możemy inwestować bez podatku. Musimy spełnić ustawowe warunki, to znaczy, żeby te środki wycofać, nie musząc rozliczać się z podatku belki, no to mamy tutaj dwa warunki. Pierwszy z nich to jest osiągnięcie sześćdziesiątego roku życia, choć w niektórych przypadkach prawo zezwala na osiągnięcie już pięćdziesiątego piątego roku życia i takiej, skorzystania z takiej wypłaty. Drugi warunek jest trochę bardziej techniczny. Na, na, konieczna jest wpłata dowolnej kwoty w pięciu latach kalendarzowych, czyli tutaj już powiedzmy e, taki szczegół, który warto po prostu technicznie mieć na uwadze, żeby tam jakieś środki, e, jakieś środki skierować. I ta zwolnienie z podatku sprawia, że jedna piąta z tych środków, którą normalnie musielibyśmy zapłacić jako podatek, dziewiętnaście procent, w tym przypadku zostaje w naszej kieszeni. Ale wracając do samych zalet O I P E, bo wspomniałam już o kilku z nich, które widzicie tutaj na slajdzie. Mówiłam o maksymalnej opłacie, mówiłam o tej mobilności czy podwójnym bezpieczeństwie, ale są jeszcze takie trzy aspekty, o których myślę, że bardzo warto wspomnieć. Po pierwsze, O I P jest produktem bardzo elastycznym. To znaczy możecie inwestować sobie w ramach O I P, ale w każdej chwili macie dostęp do tych środków, bez żadnych opłat możecie sobie te środki wypłacić. Możecie wpłacać tyle, ile chcecie, oczywiście do kwoty wyrażonej limitem rocznym i nie macie żadnych zobowiązań z tego tytułu, żeby więcej środków tam deponować. O I P jest bardzo przejrzyste, tu Unia bardzo mocno stawiała na ten zakres, tak żeby informacja o, tych, o tym produkcie była bardzo czytelna i też łatwa do porównywania. A dodatkowo możecie przenosić sobie konta pomiędzy różnymi dostawcami O I P, a także możecie przetransferować środki z I K E, jeżeli jesteście bardziej zainteresowani O I P, możecie przetransfer-, przetransferować bez, bez tutaj podatku środki jednorazowo z I K E do O I P. No i ostatnim takim aspektem jest to, że Unia dba też, żeby ten, żeby ten produkt był bardzo dostosowany dla inwestorów bez względu na poziom doświadczenia i wiedzy, i wiedzy inwestora. Co to oznacza? Po pierwsze, mamy tutaj wprowadzone techniki automatycznego łagodzenia ryzyka. To oznacza w praktyce tyle, na przykład w przypadku produktów Finax, czyli tego jedynego, który jest dostępny na rynku, że dziesięć lat przed przejściem na emeryturę, czy raczej przed osiągnięciem wieku emerytalnego, wasz portfel automatycznie zaczyna e, zwiększać e, część obligacyjną, zmniejszać część akcyjną. W praktyce oznacza to to, że zaczynamy trochę bardziej stabilizować ten portfel, żeby na okres wypłat e, ta, ta jego wartość była stabilniejsza.
Drugim aspektem jest to, że tak jak w porównaniu z I K E i I K Z E, gdzie możemy inwestować aktywnie, wybierać sobie określone produkty, możemy wybierać tam nawet lokaty posiadane w ramach I K E czy I K Z E, w przypadku O I P E mamy tutaj gotowe portfele. E, oczywiście, jeżeli ktoś lubi inwestować aktywnie, to pewnie będzie mieć tutaj odgórnie narzuconą strategię, ale ma to z drugiej strony bardzo wiele zalet, dlatego że takie produkty, żeby móc zostać oferowane, musiały przejść liczne testy pod kątem długoterminowej stabilności i bicia inflacji. Także są to portfele, które są już gotowe, e, oferowane w kilku strategiach, ale zostały zatwierdzone przez regulatora. E, w skrócie, O I P to produkt, który został przeznaczony właśnie dla każdego, który chce sobie o tą emeryturę zadbać, ale niektóre przypadki zostały mm, tak szczególnie zaadresowane. I są to osoby, którym właśnie zależy długoterminowo na tych korzyściach podatkowych. Osoby, które mają już I K E i I K Z E, ale szukają kolejnego miejsca, gdzie mogą inwestować sobie właśnie długoterminowo bez podatku. Osoby, które nie są zadowolone z I K E i w tej, w tej sytuacji mogą sobie te środki do O I P przenieść. Osoby samozatrudnione, które bardzo często tą sytuację emerytalną mają jeszcze gorszą niż, e, niż przeciętna osoba zatrudniona na umowie o pracę. E, młodzi ludzie o wysokiej mobilności na rynku pracy, no i tak naprawdę każdy, kto o tą swoją emeryturę chce zadbać, nie musząc też poświęcać na to bardzo dużo czasu, e, i zaangażowania. E, jeśli chodzi o to, jakie tak naprawdę O I P mamy dostępne na rynku, to tak jak już wspomniałam, jedynym dostawcą, pierwszym dostawcą w Polsce jest Finax. E, I mamy tutaj tak naprawdę bardzo fajne połączenie, to znaczy produktu, który działa na rynku już od dwa tysiące siedemnastego roku. Był często nagradzany także tutaj przez, e, przez konkurs Invest Cuffs, e, wielokrotnie. E, jest to połączenie tego produktu, obniżonej opłaty, no i korzyści, które wynikają z samych regulacji O I P. Co właściwie, w co właściwie możemy inwestować w ramach tego polskiego O I P i jak możemy to robić? Finax, który oferuje O I P, jest robodoradcą. Działa w to taki bar-, w taki bardzo prosty sposób, zautomatyzowany. To znaczy możemy sobie inwestować poprzez stronę internetową, poprzez aplikację. Konto otwieramy tak naprawdę w dziesięć piętnaście minut. Na podstawie naszych odpowiedzi w kwestionariuszu algorytm podpowiada odpowiednią strategię. No i na tej podstawie wszystko już potem dzieje się automatycznie. Wszystkie środki zostają automatycznie zainwestowane, robodoradca dba o utrzymanie odpowiedniej strategii w portfelu, o jego rebalansowanie. Gdy zachodzi potrzeba, gdy te środki wcześniej są potrzebne do wycofania, to my też się tym zajmujemy, e, wystawiając P I T. A co jest może istotne, no to właśnie ze względu na tą elastyczność, jeżeli te środki dotrzymamy na koncie do emerytury, no to wówczas korzystamy ze zwolnienia podatkowego, ale nie ma tak naprawdę żadnych negatywnych konsekwencji z przedwczesnej wypłaty, poza tym, że ten podatek jak w każdej innej inwestycji musimy uregulować.
Można zacząć już od pięćdziesięciu złotych, bez żadnych zobowiązań, a sam portfel złożony jest z E T F-ów. W za-, w zależności od wariantu portfela mamy tutaj od kilku do kilkunastu tysięcy papierów wartościowych, akcji i obligacji z całego świata, więc w dużym uproszczeniu naśladujemy rynki, rynkowe wyniki. Jest to produkt długoterminowy, ma bardzo szeroką dywersyfikację, ale pozwala też inwestować tutaj w spółki o, z bardzo różnych lokalizacji, o różnych rozmiarach, e, odnoszących po prostu największe sukcesy dzięki temu, że inwestujemy poprzez E T F-y. E, co jeszcze chciałabym powiedzieć? No to oczywiście wyniki. Jeśli chodzi o sam produkt, O I P regulacje pozwoliły oferować od października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mamy więc już drugie urodziny O I P. E, no i jeśli chodzi o to, jakie wyniki dotychczas, em, dotychczas odnosi, to możecie tutaj zobaczyć na slajdzie. Mamy tutaj wyniki trzech wariantów portfela. Jeśli zastanawiacie się, jakie, czy to są wszystkie strategie, które, y, które można mieć portfela O I P, to tak. O I P jest oferowane w wariancie sto procent akcji i osiemdziesiąt procent akcji. Natomiast kiedy rozpocznie się ten okres automatycznego łagodzenia ryzyka, to portfel schodzi do mi-, maksymalnej, e, zawartości obligacji czterdzieści procent, e, minimalnej zawartości akcji sześćdziesiąt procent. Jeżeli zobaczycie wyniki z ostatniego roku, no to możecie tutaj zobaczyć osiem, siedem, pięć i sześć procent. Natomiast najważniejsze są dla nas wyniki długoterminowe. Jeżeli zobaczymy, jak to wyglądało już za okres od startu, czyli niemal dwa lata, bo tutaj mam wyniki na koniec września, no to widzimy, że ten o, portfel najbardziej akcyjny przekroczył trzydzieści jeden procent. Oczywiście warto jest pamiętać o tym, że ten rok był wówczas dla rynków bardzo dobry i nie spodziewamy się tego, że te wyniki będą rok, e, do roku się powtarzać. Inwestujemy długoterminowo, no i, e, no i właśnie dlatego te nasze długoterminowe, średnioroczne stopy zwrotu są najważniejsze. E, mam jeszcze dla Was kilka ciekawostek o tym, kto w ogóle zakłada europejską emeryturę, bo pomimo tego, że ten produkt jest stosunkową nowością na rynku polskim, nie jest o nim jeszcze tak głośno, to już teraz mamy ponad siedem tysięcy, siedem tysięcy klientów w całej Polsce. E, głównie, e, każdy, głównie, e, klienci wybierają tą strategię sto procent akcji, czyli tą bardziej agresywną ze względu właśnie na ten długoterminowy charakter produktu, ale też algorytm podpowiada częściej tę strategię właśnie ze względu na tę, na tę specyfikę. Przeciętny portfel zawiera osiemdziesiąt osiem procent akcji i co ciekawe, jedna na, jeden na, e, czterech klientów to kobieta. E, zdecydowana większość, e, klientów decyduje się też, choć może to jeszcze zmienić, ale deklaruje, że wypłaty będzie chciało otrzymywać na emeryturze co miesiąc. Bo ważne wiedzieć o tym, że jeżeli będziemy chcieli wypłacić te środki na emeryturze, to możemy zarówno podjąć je wszystkie naraz, jak i wypłacać je w ratach, tak żeby stanowiły taki realny dodatek do tego naszego emerytalnego budżetu.
E, I tak naprawdę z mojej strony to tyle. E, na sam koniec chciałabym podzielić się z Wami e, promocją, którą przygotowaliśmy dla Was jako Finax. Jeżeli chcecie przetestować sobie, jak działa to O I P E bez żadnych zobowiązań, to za pośrednictwem linku finax ukośnik I C Warsaw, tak jak dzisiejsza konferencja, dla uczestników mamy specjalne warunki. E, możecie przetestować sobie przez cały rok bez opłat, to konto Europejska Emerytura. E, tak jak mówię, bez opłaty za zarządzanie, bez żadnych zobowiązań. A gdybyście mieli jakieś pytania, będę jeszcze pewnie tutaj dostępna przez chwilę w sali, ale zawsze można też do nas podejść. Mamy stoisko tutaj po prawej stronie od wyjścia, także zachęcam, e, gdybyście mieli pytania, e, czy jakiekolwiek wątpliwości. A z mojej strony na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. E, no i mam nadzieję, że do zobaczenia na stoisku.